Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt zaprosić wszystkich, którzy czują się patriotami, na wydarzenia związane z obchodem Święta Niepodległości w Rudawie. A będzie się dość dużo działo, albo bardzo dużo, ponieważ planujemy zorganizować jak gdyby dwa wydarzenia. Pierwsze wydarzenie dziesiątego listopada o godzinie siedemnastej, właśnie tutaj, gdzie jestem, w Rudawskim Centrum Kultury, za moimi plecami jest już przygotowana dekoracja przez panie, które pracują w Rudawskim Centrum Kultury. Tak więc przygotowania trwają. Wiem, że artyści już od dłuższego czasu się przygotowują. No a będziemy śpiewać patriotycznie, ale też będziemy, będziemy nawiązywać do muzyków, twórców, którzy od nas odeszli, a zostawili po sobie ogromny dorobek muzyczny. To jest tradycja. Co roku taka, takie święto muzyki, takie święto, gdzie wspominamy wielkich artystów, odbywa się tutaj właśnie w Rudawie, wcześniej na Świetlicy Wiejskiej, a obecnie właśnie w Rudawskim Centrum Kultury. Ale drugi dzień, jedenastego listopada, godzina dziewiąta trzydzieści, odbędzie się w Kościele Parafialnym w Rudawie msza święta, po której nastąpi przemarsz na cmentarz. Też gorąco Was zapraszamy, aby pomodlić się za naszą ojczyznę, aby pomodlić się za nasze polskie sprawy. Więc na te dwa wydarzenia Państwa chcę zaprosić. Jeszcze raz siedemnasta godzina, dziesiątego listopada, Rudawskie Centrum Kultury, dziewiąta trzydzieści, jedenastego listopada, Kościół Parafialny w Rudawie. A organizatorami są Parafia Rudawa, Sołtys Rada Sołecka, O S P Rudawa, jak również Rudawskie Centrum Kultury. Niech, drogi mój przyjacielu, mieszkańcu Rudawy, niech Ciebie nie zabraknie.